Cześć, witajcie w drugim odcinku serii, w której przeglądamy zawartość coverów CD-ACTION. Dzisiaj zaczniemy z grubej rury, ponieważ mamy trzy demka do przejrzenia i jednym z nich jest właśnie Duke Nukem. Myślę, że tej gry właśnie nie trzeba przedstawiać. Potem obejrzymy sobie FIFA 96 i Firestorm Thunderhawk 2, cokolwiek to jest. To teraz takie szybkie właśnie zobaczymy sobie, jakie wymagania ma Duke Nukem. Czyli tutaj mamy właśnie 386DX, 48 MB RAMu, więc naprawdę w tamtych czasach nie trzeba było właśnie dużo, żeby Duke Nukem odpalić. Potem czy to było właśnie płynne, czy nie, to to jest inny temat. Dobra, to zainstalujmy sobie to demo. O, właśnie mówi nam, że ten program nie będzie działał na Windowsie, czyli przestartujemy sobie później komputer w tryb MS-DOSa. Co najmniej 8, 17 mega. Ok, niech będzie. Ok, instalacja zakończona. A, i tutaj jest właśnie ciekawe, bo w czasopiśmie mamy, że potrzebuje przynajmniej 386, a tutaj minimalne wymagania 486 już z kartą graficzną, która obsługuje VGA. No, pamięć jest taka sama właśnie 8 MB, ale zalecają właśnie 486 DX 266 MHz i co najmniej 16 MB pamięci i karta graficzna powinna być po PCI, czyli tutaj w tym komputerze właśnie mamy zintegrowaną kartę graficzną. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra, czyli w momencie, kiedy się zainstaluje, trzeba odpalić setup, żeby skonfigurować dźwięk. Tak się domyślam. Później odpalamy z Duke 3D. Ok, tu kończymy sobie instalację. I teraz odpalimy sobie MS-DOSa. Wybierzemy sobie Expanded Memory. Ok, czyli tak, czyli on się zainstalował do Duke 3D. W Duke 3D mamy nie to, co myślałem, że będzie.
Zaraz spróbuję może odpalić instalkę jeszcze raz. No nie, wypakowuję tak naprawdę tylko dwa pliki. Aha, okej. Czyli on tam jeszcze właśnie potrzebował być właśnie w dosie, żeby wypakować archiwum. Okej, dobra, teraz właśnie lepiej rozumiem. Dobra, czyli tak powiedział nam, żeby odpalić setup. Co my tutaj mamy, czyli sound najpierw. Bierzemy sobie kartę dźwiękową. Mamy Sound Blaster. Nie wiem, co to jest. Soundman. Niech będzie Sound Blaster. Powinno być ok. Niech będzie tak, jak on to właśnie tutaj ustawia. Później sobie właśnie przetestujemy, czy to działa. Karta muzyczna, czyli tak samo Sound Blaster. Ok. Teraz dalej screen setup. A zobaczmy tego VESA mode. 800 na 600. Sprawdźmy, jak to będzie chodzić. Kontroler, czyli klawiatura. Czyli tak, góra, dół, strafe. Ok. Strzelamy lewym kontrolem. Ok. Otwieramy spacją, czyli tak właśnie jak w większości tych doomowych gierek. Biegniemy lewym shiftem. Skaczemy A i kucamy Z. Ok. Niech będzie keyboard i mouse. Tak. Dobra, no to odpalmy sobie tego Duke'a. To jeszcze, no już właśnie widzę, że działa może troszeczkę wolniej. Pentiumie. Tutaj mamy skill, cienie.
Okej, no to nowa gra. Odpalę sobie go może na razie na piece of cake.
Yeah, piece of cake. Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
Okej, czy już słyszę właśnie, że jest trochę głośno. Strzelamy w ten sposób. Spróbujmy może najpierw klawiaturą. No dosyć szybko strzela ten pistolet. Teczka. Tutaj były te strafy właśnie. Aha, dobra, okej. Coś mi się właśnie zablokowało. No nie wiem, nie rozumiem dlaczego. Aha, dobra, okej. Skończyła mi się amunicja. Czy on tutaj może skakać? Aha, tylko teraz to już tego nie ustawię oczywiście. Hexen skakał X-em, ale tutaj nie wiem, którym on skacze. Może nie skacze. Aha, jest lustro. <laughs> Okej. Bardzo sprytne.
Yeah, this sucks.
Okej. Nie wiem, czy jeszcze raz zaczynać. A, może zacznę jeszcze raz.
Let's rock.
Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
Muszę trochę bardziej oszczędzać amunicję, bo strzelam tak trochę za dużo. Okej. Muszę właśnie pamiętać, żeby zbierać też po nich tą amunicję. Nie, tak nawet w sumie na tym Pentiumie dobrze działa. Tak po tym intrze właśnie wydawało mi się, że będzie trochę wolniej działał, ale nie jest źle ostatecznie. Mi się wydawało, że ten Duke był łatwiejszy, a może też właśnie brakuje mi wprawy trochę. To właśnie jest dwóch. No właśnie, dobra. Okej, czyli to był właśnie Duke Nukem. Tak jak mówię, tej gry nie trzeba przedstawiać, jest naprawdę dużo materiałów z tego. Dobra, to sobie wyjdziemy z gry. 96 rok. Oj, można było do nich zadzwonić 24 godziny na dobę w ciągu 7 dni. No to ludzie naprawdę musieli nieźle pracować. Dobra, to tak, wchodzimy sobie na kompakt, dalej.
I tak, co my tutaj mamy dalej? Mamy FIFA 96. To tutaj sobie właśnie zobaczę. To jest na stronie 19. Ok, zmienimy sobie scenę. Czyli recenzja się właśnie tutaj zaczyna. Potrzeba DX, 486DX 48 MB RAMu, Sound Blaster, tak. Dobra, zobaczymy, co w demie jest. Bo w tym właśnie poprzednim demie Actua Soccer na pierwszej płycie to była tylko taka samograjka, więc nie można było niczym sterować. Zobaczymy, jak tutaj FIFA wygląda. Ok, 90, Electronic Arts 95. EA Sports. Aha, czy tutaj wychodzi na to, że będzie można chyba zagrać nawet w coś. Dobra, tak, pierwszy krok, opcje. Muzyka, nie wiem, czy w ogóle wykrył muzykę, bo nie widzę nic na OBS-ie, żeby grało. Może to można później ustawić. Okej. Czy tutaj w opcjach tak naprawdę nie ma za dużo rzeczy? Tutaj możemy sobie tylko mecz zagrać friendly. Tak, ale przydałby mi się właśnie znać sterowanie. A, nawet jest trochę tych drużyn. Teraz czy będę mógł sobie to wybrać właśnie? Aha. Czyli nieważne, co ustawię, to i tak. Chyba że może tam czegoś nie ustawiłem tak, jak trzeba. Aha. Czyli można grać tylko we dwójkę, tak? Nie można grać z botami, o co chodzi? On tak biegnie właśnie jak poruszę myszką. A i drugi biega klawiaturą. No to trzeba właśnie mieć dwie osoby, żeby w to demo grać. Znaczy to jest dosyć sprytne, tak szczerze mówiąc, bo wystarczyło mieć właśnie kogoś, z kim można było w to zagrać i już miało się gierkę na wieczór, że tak powiem.
No, czyli tutaj za dużo tak naprawdę nie pokażę, bo dopóki właśnie nie ma... Nie wiem, <laughs> jak mi się to udało zrobić, chyba nie przytrzymałem po prostu zbyt długo. Czy wystarczająco długo właśnie. Sprawdzałem w międzyczasie klawisze, którymi się coś robi. Ten pan, no właśnie od myszki. Okej. Chyba spacją się można strzelać, podawać, nie wiem. Gry sportowe to nie jest moja specjalność. Nie, no dobra, takie granie samemu z sobą to trochę właśnie słabe jest. No ale tak właśnie wygląda ta FIFA 96. Już dokładnie nie pamiętam, chyba 2 lata właśnie dzielą tą Actua Soccer z pierwszej płytki i FIFA. Ta Actua Soccer była chyba właśnie z 94 roku. Tutaj już właśnie widać, że zupełnie inaczej to działa, już jest lepsza grafika i też ta kamera jest dynamiczna. Dobra, to była właśnie FIFA 96. Teraz tak, żeby wyjść na samym końcu strategicznie. Jeszcze chciałem zobaczyć, czy czasem nie można mu ustawić tego. Tutaj jest na przykład Poland, z tego co zauważyłem. Ale nawet jak ustawiłem inną drużynę, to i tak właśnie wybierał tą domyślną. Może trzeba coś potwierdzić albo coś w tym stylu. Aha. Nie, na przykład chciałbym Francją zagrać. Mogę zagrać Francją? Przeciwko Brunei? <laughs> Nie. <laughs> Tylko Brazylia kontra Włochy. Dobra. To teraz tak. To sobie wyjdziemy. I wyjdziemy sobie do DOS-u.
Extended Play Productions. Dzisiaj to chyba Electronic Arts produkuje, tak? No, dlatego właśnie chyba też to demo chodzi z płyty, ponieważ nie potrzebuję tak naprawdę zapisywać nic na dysku, jeśli mamy tylko dwie drużyny, nie do wyboru nawet, tylko po prostu możemy tylko tymi dwoma drużynami zagrać. Special Thanks. Ok, to by było na tyle właśnie z FIFA i teraz przechodzimy do Firestorm Thunderhawk. To tak ja sobie tutaj zobaczę, co to jest. Czyli to jest strona 39. Aha, gra z helikopterami. Coś, co uwielbiam. Ironicznie oczywiście. Czyli potrzeba 386, 8 MB RAMu, VGA Sound Blaster. Dobra. To zobaczmy. Od ostatniej gry z helikopterami się bardzo szybko odbiłem. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Ok, instalacja zakończona. Tak, co my tutaj mamy, czyli setup oczywiście na początku. O, coś mi się kojarzy. To menu, czyli on tutaj już chyba mi wszystko wykrył automatycznie. Ok, przetestujemy.
HMI Module Alpha Humana on approach to Space Station Mercury.
Ok. Czyli to jest tak MIDI, Sound Blaster 16. Coś słychać, widzę na OBS-ie, że coś słychać. Ok. Ja. Jeszcze raz dir, czyli odpalamy z TH2, o ile się nie mylę.
Kusi mnie ten francuski, ale może English. Spacją, potwierdzamy. Aha, i tutaj jak wciskuję spację na info, to nic się nie dzieje. W options, czyli mamy łatwe oczywiście. Animację, tak, dobra. O. Aha, tylko że to jest dla pada, a ja nie mam pada. Czy to jest jakaś gra, która wyszła na PlayStation, a potem ją tylko właśnie przeportowali na komputer? Nie mogę zmienić bindingu z tego, co widzę. No nic, zobaczymy, czy będzie działać w ogóle, czy nie. New game. A, no, widać właśnie, że jest typowo na konsoli była. Niech będzie. Okej.
Hello, Firestorm 1. Do you copy on the code 179er? This is a green light for a go, go, go.
Trochę ciszej. Okej, czyli strzałkami, kontrolem strzelam. Nie wiem, jak się na boki rozglądać, nie wiem w ogóle, czy można. A, ale te drzewa lewitujące w przestrzeni, zanim się załaduje właśnie tekstura góry. <laughs> Świetnie to wygląda. Dobra. Sprawdzam sobie sterowanie w międzyczasie, czy czasem tu nie ma jakichś. Aha. Czyli tym obniżam i podwyższam lot. Okej. Okej, czyli S to są rakiety. O właśnie, tego mi trzeba było, czy to jest WX, dobra. To rakieta.
Że coś właśnie sterowanie... Aha. A, czyli to jest strafe, ale taki... No, okej, rozumiem. No, nie jest łatwo latać helikopterem. No, chyba trochę za szybko właśnie. O, okej. Dobra. Czyli mi tutaj właśnie wyznacza cele jeden za drugim. Mhm. Mam wrażenie, że ten helikopter właśnie niezniszczalny jest. To jest stateczki może. W sumie tak latam byle jak tym helikopterem i nic się mu nie dzieje z tego, co widzę. No ale to chyba właśnie dlatego to jest wersja demonstracyjna, żeby pokazać możliwości. Tak się domyślam przynajmniej. No, zapiszmy grę.
Okej. Tutaj jest następna misja, albo dokładnie ta sama. Chyba dokładnie ta sama. To jest wieżyczka w tym samym miejscu. Dobra. No, tak jak mówię, nie jestem jakoś specjalnie fanem właśnie tego typu gierek. Dobra, spróbujmy wyjść. Reset. Aha, teraz mi się nie uda wyjść znowu. <laughs> No, Ctrl Q nie działa oczywiście. Ctrl... Nie, nie chcę zapisywać gry, chcę wyjść. Aha, czyli mogę albo OK, albo reset, tak? Dobra, to ja sobie po prostu zastartuję komputer w międzyczasie, a to tak, to właśnie widzieliśmy trzy gry w tym filmie. Dobra, to dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.